6 miesięcy temu zobaczyłem, idąc sobie ulicą, niesamowitą dziewczynę. Akurat była impreza w tym domu, a ona stała w ogrodzie z jakimś facetem, który ją przytrzymywał, gdy ona, no powiedzmy, że nie czuła się najlepiej. Wiecie, co mam na myśli. Mimo tej sceny coś mnie w niej zaintrygowało. Miała w sobie tyle gracji, seksapilu, elegancji, a do tego niesamowity, szczery uśmiech. Od razu wpadłem w sidła miłości. Potem wróciłem w to miejsce i okazało się, że ona tam mieszka. Tam, gdzie się tak poczuła niekomfortowo. Od tej chwili wracam tam codziennie i patrzę na nią, bo z ulicy doskonale widać jej okno. Ale wstydzę się ją zagadać. Ona jest niesamowita. Gdybyście ją widzieli, chyba by się nie zainteresowała takim przeciętniakiem jak ja. Mam nadzieję, że coś wymyślę, żeby nie odwróciła jutro wzroku ode mnie. Jak będę znów ją śledził, ujawnię się. Przypominam, dla porządku. Impreza Karmeloza, błękitnooka piękność, 18 marca 2008, 12:10.